Hej, witam Was. Pytaliście mnie na temat e, długoterminowych e, nawozów do cytrusów, jakie jest moje doświadczenie z nimi, więc e, teraz mogę się nim podzielić po e, sezonie, w którym właśnie używałem tego Substrala. E, I e, w-, uważam, że jest to super sprawa. E, do małych cytrusów, do małych donic na pewno całkowicie wystarczy, jeśli, jeśli dacie em, ten długoterminowy nawóz, to wtedy przez cały sezon nie będziecie musieli nic robić. Przy takich większych donicach, e, to raczej trzeba było naprawdę dużo nasypać, więc, e, ja miałem w tym roku, tam, przez ten sezon taką strategię, że nasypałem tej dawki tyle, ile powiedzmy tam, e, proponowali, e, tam producent proponował, i ograniczałem, e, płynne nawożenie o mniej niż połowę, powiedzmy tam jakieś trzydzieści do czterdziestu procent tego, co normalnie robiłem, i cytrusy wyglądają ładne, zdrowe, ładnie rosły przez ten sezon, więc jest to fajna sprawa. Em, na pewno finansowo to dużo, e, do-, dużo lepiej wychodzi, ponieważ takie opakowanie kosztuje w okolicach dziesięć euro, e, więc jeśli w Polsce jest sprzedawane, to podejrzewam, że też kosztuje około czterdzieści pięć złotych. I mi takie jedno opakowanie starczyło na wszystkie moje, em, cytrusy, jakie mam. A jak wiecie, mam ich sporo i to w dużych donicach. E, a w płynny taki, em, nawóz kosztuje, no powiedzmy połowę tego, ale normalnie, e, czy, czy na przykład w zeszłym sezonie, rok temu, zużyłem takich, e, butelek, e, chyba osiem. Także powiedzmy koszt był czterokrotnie wyższy niż takie jedno opakowanie. Em, więc na pewno to ułatwia sprawę. Jest to po prostu wygodne i finansowo lepsze rozwiązanie. A, a jak widać, cytrusom się to podoba i nie widać jakichkolwiek braków. Także też Wam proponuję, jeśli macie możliwość takiego kupić, no to możecie, e, użyć tego i nadal płynnym bym nawoził, ale, e, zdecydowanie mniej, powiedzmy tą jedną trzecią. A jeśli macie małe doniczki, to takie coś całkowicie na pewno Wam też starczy na ten sezon. Pozdrawiam.